Cześć, dzisiaj Wam pokażemy, jak wymienić lusterko w Toyocie RAV 4 czwartej generacji. Do tego będziecie potrzebowali klucza dziesiąteczki i śrubokręta krzyżakowego.
Z krzyżaka, nie krzyżowy?
Nie wiem.
<laughs>
Fajnie też, jakbyście mieli takie plastikowe przyrządy do zdejmowania plastików z boczku samochodowego. Tak więc zabieramy się za robotę. Tak więc, tak jak już tu widzicie, zaczynamy najpierw od zdjęcia tego plastikowego elementu. On jest złapany na dwie spinki. Zaraz Wam pokażemy. Pamiętajcie, żeby go nie ciągnąć do góry, do boku. To po prostu wychodzi w tą stronę, więc ciągniemy do siebie. Ciągniemy do siebie. O. Widzicie, mamy tutaj dwie takie spineczki, one wchodzą po prostu bezpośrednio tu i tu. Dalej lecimy sobie od plastikowych elementów, które nam zakrywają śrubki, które musimy odkręcić, żeby zdjąć ten cały boczek. Tak jak tutaj Majka zaczęła, fajnie sobie zacząć od góry i stopniowo, o,
Tu jeszcze sobie.
tak no. Pamiętajcie, żeby przy tym się nie śpieszyć, żeby nie pourywać żadnych zatrzasków, potem wam będzie to trzeszczało i jakby po co, nikt tego nie chce.
Dobra, lepiej ty to zrób.
<laughs> Trzymaj. Możecie sobie pomagać jeszcze tym narzędziem, ale jak już tak zaczęliście, to delikatnie, stopniowo sobie to po prostu, o, jak widzicie, wszystkie zatrzaski są na miejscu. To sobie rzucamy dalej. No i mamy śrubki. Jedną jeszcze będziemy mieli tu. O. Jedną tu, tutaj dwie i dwie takie głębiej osadzone tutaj.
Dobra, ja chcę kręcić, trzymaj to.
My tu mamy taki, jak widzieliście przed chwilą, magnesik, żeby po prostu łatwiej te śrubki, które są głęboko, wyjąć. Jakby wy nie musicie też ich wyjmować przy wyciąganiu boczku, jak one wam wypadną, jakby wam było ciężko je wyjąć, to też żaden problem.
Mhm.
Tak najłatwiej ten boczek będzie zdjąć od dołu. Zaczynamy od tego, że musimy takim jednym płynnym ruchem szarpnąć sobie za dół. Czekaj, wszystko już mamy odkręcone, tak?
No tak mi się wydaje.
Mi się wydaje. Możecie ewentualnie spróbować sobie tutaj, weź zrób zbliżenie, skarbie. Możecie spróbować sobie palce delikatnie wsadzić tu pod ten plastik, drugą ręką chwycić tu i szarpnąć delikatnie. Potem drugą stronę.
I później chwytacie tu i podnosicie do góry. I mamy zdjęty boczek. No możemy odpiąć sobie kostkę, powiesić, tak, zahaczyć boczek i wykręcić lusterko.
Zahacz.
No to kręci.
No, czekaj.
No i dobra.
Jezu, myślałam, że ktoś siedzi w tym garażu, a to tak kartony leżą.
No. A, czekaj, tu jest o.
To zmieniasz?
Tadam. Tak, zmieniamy to, bo w nowym lusterku mamy inny kolor.
To trzeba umyć.
Jeżeli też będziecie przekładać ten plastikowy element ze swoich lusterek, no to najpierw sobie zdejmijcie w tych lusterkach, w których ten element po prostu jest uszkodzony. Wtedy będziecie mogli sobie wyczuć, jak go pociągnąć i tak dalej. Będzie wam po prostu łatwiej za drugim razem zawsze niż za pierwszym, bo to jakoś... Tu już chyba było ściągane, <laughs> jakoś łatwiej zeszło.
Brudny taki, no.
No, trudno. Żeby to zdjąć, generalnie to siedzi na kilku zatrzaskach. Łapiemy sobie tutaj za ten wystający element. Dobrze to robię? Dobrze. I delikatnie ściągamy. Udało się? Udało się. Widzicie, tu to lusterko też było już gdzieś klejone, uderzane. No i dobra, mamy to. No i dobra, przekładamy. Od razu. Ten element najzwyczajniej w świecie wchodzi na wcisk. I przykładamy i zatrzaskujemy. Tadam. Wkładamy sobie wtyczkę na łatwości. Tak, weszło, nie weszło? Coś nie weszło. To chyba nie chce. Coś mi tu blokuje.
No trafiasz.
O, to mi blokuje, tak?
Nie no, trafiasz.
O, dobra. I teraz możemy sobie łapać. Pamiętajcie, żeby z drugiej strony docisnąć sobie ręką, żeby lusterko nie wypadło, chociaż już teraz jak zaczęliśmy wkręcać, to i tak nie wypadnie.
O, dobra, mamy to. I podpinamy z powrotem. Dobra, podpinaj. To nagrywaj to, jak podpinasz.
No to ty trzymaj, bo nie widzę przecież, co robię. Którą to stronę to?
Tak. <laughs> Wtyczkę możemy włożyć tylko w jeden sposób, tak więc tutaj nie musicie się o nic martwić.
Sprawdzamy, czy działa.
No, można sprawdzić. Powiesimy sobie to. Czekaj, jakaś w ogóle dłuższy jest ten kabel, nie podoba mi się. Powiesimy sobie to i sprawdźmy.
Trzymaj. A, to tu jest. Składa się.
Składanie działa.
To się kręci, wszystko jest git.
Trudno. Zakładamy boczek na rancik. Pamiętajcie, żeby go dobrze docisnąć w dół. Teraz przy dobijaniu ważne jest, żeby sobie od boku sprawdzić, choć tutaj nagramy to.
O Jezus.
Sprawdźcie po prostu tutaj od boku, czy te spinki wchodzą w dziurki. Pokaż tu. Widać? O, czy spinka wchodzi ładnie w dziurę? Jak wchodzi, no to możemy sobie dobić. I tak po kolei.
Nie budu.
I jubudubudup. Warto sprawdzić, czy te spinki pasują, żeby po prostu ich nie uszkodzić, bo w momencie, jak spinka nie trafia w dziurę i dopchniecie, no to ona się wygnie i później boczek będzie latał. No i już, i teraz składamy wszystko w ten sam sposób, jak odkręcaliśmy.
Zakręcamy.
No i tak jak ściągaliśmy ten plastik od góry, to zakładamy go od dołu. Najpierw to wkładamy tutaj, trafiamy we wszystkie dziurki i delikatnie go bijemy.
Jeszcze tu.
A jeszcze ten. No i ten plasticzek tak samo, on ma 3 zatrzaski tylko, więc po prostu go wkładamy i dociskamy. I ostatni element układanki. I tak właśnie wymienia się lusterka. Jeżeli filmik Wam pomógł, to nie zapomnijcie <laughs> zasubskrybować tego kanału. Zostaw mnie! Pomocy!